I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Wiecie co, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym testem. Będzie to test y, fajnego y, podkła- podkładu, takiego mineralnego, lekkiego y, podkładu z Vichy. Tak się prezentuje. O, tak się prezentuje opakowanie i to jest podkład taki mineralny, bardzo lekki i powiem Wam, że mam go dzisiaj na twarzy. Pierwszy raz wczoraj wzięłam go, nałożyłam do pracy i chciałam zobaczyć, jak się, jak się po prostu będzie zachowywał, bo wiecie, ja mam taką pracę, że jestem cały czas w ruchu, w ruchu, w ruchu i powiem Wam, że fajnie, fajnie się zachowywał i dzisiaj znowu go nałożyłam. Mam jeszcze na twarzy bronzer i puder prasowany. Ale nie o tym, co ja Wam chcę tutaj powiedzieć. Ja go dostałam od znajomej, od Magdy, pozdrawiam serdecznie. I tu mam kolorek zero trzy Gypsum, coś takiego. Kolorek jest bardzo fajny, ja Wam zaraz pokażę i powiem Wam, że co tutaj mamy napisane. I patrzę, a tutaj jest napisane po polsku. Wiecie co? Jest napisane szesnaście godzin, utrzymuje efekt świeżej skóry. Podkład nawilżający z kwasem hialuronowym i pigmentami mineralnymi. Pozwala skórze oddychać, naturalny efekt krycia. Do każdego rodzaju skóry, hipoalergiczny, woda termalna z Vichy. Powiem Wam, że tak, on, on jest lekko kryjący, ale nie mocno. Konsystencję ma bardzo rzadką. Ja już się bałam, że on po prostu będzie nie do mojej po prostu cery, powiem Wam, nie do mojej cery. Ja już Wam tutaj zrobię, o zobaczcie, taki jest swatch, ale jak ja Wam go y, rozsmaruję na dłoni, to on jest bardzo rzadki, ja Wam pokażę. O, widzicie? Jest bardzo taki rzadki i ja myślałam, że on będzie, nie będzie krył, w ogóle nie będzie żadnego krycia takiego lekkiego i ta twarz będzie tak wygląda. O, zobaczcie, po rozsmarowaniu taka konsystencja, no jest bardzo wodnisty i rzadki, ale co Wam chcę powiedzieć, po nałożeniu, po nałożeniu bardzo ładnie, powiem Wam, wygląda, fajnie się stapia ze skórą, no i fajnie wygląda makijaż. Ja go nałożyłam i później jeszcze tak delikatnie dłońmi właśnie, teraz nie mogę, bo tutaj mam na palcu, delikatnie dłońmi i właśnie wklepałam i fajny efekt. I co, będę go nadal, dalej go będę testować. Myślałam, że będzie zapychał, ale nie zapycha. No mineralny, delikatny podkład jak na lato, na upały to bardzo fajny, tak się prezentuje. Nie wiem, czy to jest chyba jakaś nowość, a powiem Wam, że no tani nie jest. Tutaj jest cena osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć, dziewiętnaście euro. Dajcie znać, czy miałeś, czy znacie ten podkład nawilżający właśnie mineralny. Ja nigdy nie miałam podkładów mineralnych, jakoś tak mnie, powiem, nie wiem, jakoś tak Nie wiem, myślałam, że to może jest nie dla mnie, bo przeważnie podkłady takie mineralne zawsze bym powiedziała, że używamy na wiosnę, lato, o, taki sezon właśnie letni, wiosenno-letni w ten sposób. Wiecie co, ja, moje włosy wyglądają dzisiaj, ja nie wiem, jak to wyglądają, ja zaraz je związuję i y, ogarniam się do pracy, bo trzeba chodzić do pracy, nie do pracy rodacy. No i u nas dzisiaj bardzo ładna pogoda, słonecznie, ale mega wieje. No ale nieważne, lepsze słonko niż, wiecie, chmury i deszcz, bo ja nie lubię tego. No dobra, to tak właśnie przychodzę do wa-, przyszłam do Was na chwilkę z tym y, podkładem y, Vichy. Dajcie znać, czy go miałyście, czy go w ogóle znacie, bo dla mnie to nowość. Nigdy go nie miałam. No i co? I zobaczymy, jak się będzie dalej sprawował, bo na razie jest bardzo fajny, lekki. <clears throat> Ale y, co? Ale oczywiście używam go na razie do pracy i powiem Wam, że y, oczywiście Essence też używam. Essence nie wykluczam, nie wykluczam y, tego podkładu, bo jest świetny. Tamten jest znowu bardziej mocniejsze krycie, ale takie wykończenie, takie mm, atłasowe, takie no piękne jest wykończenie, takie troszkę bardziej jest krycie, a tutaj w tym mineralnym lżejsze, takie wiecie, nie ma takiego mocnego krycia, no nie wiem, czy teraz coś zobaczycie, ale no nie ma takiego dużego krycia jak w tym z Essence, a z Essence jestem mega zadowolona. A Catrice na razie odstawiłam z tego względu, że no on jest dosyć mocny i myślę, że on będzie fajny na jesień, zima w ten sposób. A teraz chcę używać coś takiego właśnie jaśniejszego i powiem Wam, że w ogóle twarz mi się opaliła, jak byłam w poprzednim filmiku Wam wspominałam, że idę grać w badmintona właśnie i powiem Wam, że ja pierdzielę, takie mocne słońce było, miałam nałożony filtr, miałam nałożony podkład, makijaż i nic nie dało, nic nie dało, po prostu i tak mi się spaliła ta twarz, w sensie jak zmyłam makijaż, przyszłam do domu, bo graliśmy chyba ponad godzinę, to powiem Wam, twarz była taka czerwona, usta mnie w ogóle całe piekły, no kto by pomyślał, że się tak zjaram, ale nie, w Irlandii jest mocne słońce, nisko jest, tak powiem Wam, i tak ostro, ono nie, ono nie opala, tylko piecze, po prostu spala skórę, o, w ten sposób. Dobra, ja pędzę, będę się odzywać do Was później. Wszystkiego dobrego dla Was i do później, kochane. Witam się z Wami z kuchni. Popijam sobie właśnie mój soczek. Mój soczek, moje smoothie, ale pyszne. Są tutaj truskawki yy, irlandzkie, mało słodkie. Dodałam tutaj jogurt skyr naturalny, bazylię, yy, miętę i co tutaj jeszcze jest? I troszkę miodu, tak, do smaku. I sobie popijam. Zdrówko moje, dajcie znać, co tam popijacie, herbatkę, kawkę czy wodę może.
Mhm. Pyszny. Mm. I wiecie co, kochani? Przychodzę do Was, bo to będzie mega ekscytujący film. Dla mnie, dla Was może też. Kiedyś już to robiłam, ale musicie zostać ze mną i do końca obejrzeć, co się będzie działo w tym filmie. Ja się nie mogę doczekać, boję się trochę, ale do odważnych świat należy, więc miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie gładko, szybko i sprawnie. Więc y, oglądajcie dalej, zapraszam Was serdecznie, a ja zaraz Wam pokażę w przebitkach, co będę robić y, na obiad dzisiaj. I w przebiteczkach tutaj mam pokrojone bataty, one są w ziołach prowansjalskich, będą do obiadku, a tutaj są łódka, one są w przyprawach i zaraz je będę wkładała do rękawa i do piekarnika, więc taki będzie oto obiadek. Dajcie znać, co u Was króluje dzisiaj na obiad i smacznego dla Was, kochani moi. No tak się prezentują wyjęte już z piekarnika upieczone bataty a la frytki. I dajcie znać, dziewczyny, czy lubicie bataty, bo ja ogólnie osobiście uwielbiam. Są to oczywiście słodkie ziemniaki, jakby ktoś nie wiedział, ale takie pyszne wyszły, że aż sobie teraz jeszcze jednego zjem. Mhm, pychota, więc tutaj są bataty, a zaraz będę wyjmowała udka z kurczaka. No kochani, i ja jestem i zabieram Was ze sobą. Pewnie pomyślicie, że zwariowałam, a niektórzy może tego nie lubią, ale ja lubię. Więc y, dużo rzeczy się zmienia w życiu i ja potrzebuję też takich zmian i też chcę zmienić to, co było kiedyś.
No.